Jak powiat tucholski długi i szeroki pokryty jest siecią dróg. Część tych dróg to drogi gminne, część to drogi powiatowe, pozostałe to drogi, które pozostają w gestii marszałka. Pozostaje jeszcze jedna kategoria dróg, do których w zasadzie nikt się nie przyznaje, ale po wnikliwym przeanalizowaniu, do kogo one należą, być może zostaniemy zaskoczeni. Ale właśnie o takiej drodze warto opowiedzieć. Znajduje się ona... No właśnie. No właśnie. Ona nawet nie ma za bardzo adresu, a tym bardziej numeracji. Jest przybliżone położenie, a mianowicie jest to Bladowo Wybudowania. Istnieje tam taka droga, która wydaje się drogą polną, która prowadzi do dwóch miejsc. Do postawionego tam przed laty wiatraka, jak również do jednego z gospodarstw. Droga ta jest uczęszczana głównie przez rolników, którzy tamtędy dojeżdżają na swoje pola, jak również od czasu do czasu wjeżdżają tam potężne tiry, żeby dokonać naprawy tego wiatraka. Ale korzystają również z tego mieszkańcy pewnego domu. I to, co się właśnie im przytrafiło i przytrafia regularnie od lat, to jest głównym tematem tej opowieści. Bohaterką tego filmu jest pani Paulina, która wraz ze swoją rodziną została postawiona trochę przed faktem dokonanym, a dotyczył on zdarzenia, które kilka tygodni temu miało miejsce w nocy, a mianowicie potrzebna była pomoc karetki pogotowia. Została takowa wezwana, no i niestety utknęła w czasie przejazdu pomiędzy drogą wojewódzką dwieście czterdzieści, do której bezpośrednio jest przyklejona wspomniana droga polna, a ich domostwem. Efekt był taki, że na pomoc wezwano wóz bojowy Straży Pożarnej, który Miał za zadanie wyciągnięcie tej karetki. Niestety i on utknął. Potem przyjechał jeszcze jeden wóz bojowy, również utknął. Pomogła dopiero interwencja miejscowego sołtysa, który poprosił o pomoc rolnika z wielkim ciągnikiem. On dopiero sobie poradził z wyciągnięciem tego sprzętu z błota. Te sytuacje nie są oderwane od rzeczywistości, one zdarzają się regularnie. Ludzie po prostu nie mają możliwości dojazdu do swojego domu i grzęzną w błocie praktycznie po osie. No i zaczyna się ten dramat, który trwa już wiele lat, mianowicie od lat sześćdziesiątych, kiedy wspomniany dom został wybudowany. Oczywiście nie było takiego ruchu, nie było takich, e, takich stresujących historii, jak są teraz, że, że są problemy z przejazdem. Nie było tyle pojazdów. To się wszystko zmieniło na przestrzeni lat i jest tylko gorzej. No i teraz jest pytanie, do kogo należy ta droga, kto jest za nią odpowiedzialny? I tutaj trzeba uzmysłowić naszym czytelnikom, widzom jedną rzecz. Trzeba rozróżnić struktury samorządowe. Część z nich to gminne, część to powiatowe. Strukturami gminnymi rządzi najważniejsza osoba, gospodarz tego terenu, czyli burmistrz Tucholi. Powiatem rządzi starosta tucholski. No ale my dalej nie wiemy, do kogo należy ta wspomniana droga, więc zaczęło się, zaczęła się wymiana pism. Wydawałoby się, że droga jest w gestii burmistrza Tucholi, co w rzeczywistości okazało się nieprawdą, chociaż przed laty burmistrz zgłosił akces wykupu tej drogi. Sprawa oparła się o województwo i niestety spełzła na niczym. Po latach, jak bumerang, sytuacja wróciła. Starostwo powiatowe również nie jest w stanie, nie jest władne zarządzać tą drogą, bo tak naprawdę, jak się potem po ustaleniach okazało, właścicielem drogi jest Skarb Państwa. No ale pośrednio przedstawicielem Skarbu Państwa jest powiat, dlatego powiat zareagował na pismo od mieszkańców wspomnianej posesji yy, i wystosował odpowiedni dokument do burmistrza Tucholi. Dysponujemy takim dokumentem, w którym odnajdujemy odpowiedź burmistrza. Skoro odpowiedź burmistrza była odmowna, pozostało starostwu powiatowemu wysłanie kolejnego pisma, tym razem do wojewody bydgoskiego.
I tu właśnie w tej osobie jest cała nadzieja, że sytuacja zostanie załatwiona pozytywnie. Być może nasze, nasze spotkanie ogląda pan wojewoda bydgoski i tą drogą będzie bardziej zorientowany w sytuacji, z którą przyszło nam się zmierzyć. Co wiemy? A wiemy tyle, że rzeczą niezbędną do tego, aby zrozumieć powagę sytuacji, było spotkanie z właścicielką tego domostwa, z panią Pauliną. Pani Paulina odpowiedziała nam na kilka pytań, które za chwileczkę usłyszymy.
Od kiedy macie te problemy z tą drogą? Bo podejrzewam od zawsze, no ale musimy to usłyszeć.
Praktycznie sto lat istnieje ona. Tutaj mieszkali moi dziadkowie, którzy też mieli problem, ale to było wiadomo, dawno temu były traktory, był inny dojazd.
Mhm.
Teraz mamy dwudziesty pierwszy wiek. Mamy samochody, jakie mamy, mamy niższy samochód, mamy problem z wyjazdem, przykładowo do miasta nawet po zakupy. Tak, przykładowo do lekarza. Tak samo nie mogą do nas dojechać yy, osoby, które zajmują się wywozem nieczystości. Nie możemy zamówić yy, węgla, jak mamy brzydką pogodę.
Tak.
Musimy poczekać po prostu, nie?
Tak. Pani Paulinko, nie tylko wy wykorzystujecie tę drogę, również wykorzystują ją rolnicy, prawda?
Tak, tak.
Czyli porusza się po tej drodze ciężki, mhm, porusza się po tej drodze ciężki sprzęt, podejrzewam, ciągniki też robią swoje.
Rolnik nie, rolnik nie ma problemu. Tak, tak. Y, tutaj jeżdżą też tirami do wiatraka, jak się zepsuje.
Mhm.
I niestety to też nam psuje bardzo drogę, nie? Nie mamy jak wyjechać.
Rozumiem. Pani Paulinko, sytuacje krytyczne były przecież jednej nocy, tak jak widziałem na klipach filmowych, jednej nocy poprosiliście Państwo o pomoc, przyjechała sanitarka i co dalej?
No i niestety chciała wyjechać, lecz się zakopała na drodze. Przyjechała straż, straż pożarna, która również się zakopała, bo wjechała w złą drogę.
Mhm.
Potem wzywaliśmy kolejną straż. No i niestety ta straż również się zakopała, nie dało rady, męczyli się około dwóch godzin. O godzinie dwudziestej trzeciej zadzwoniliśmy do pana sołtysa i pan sołtys załatwił nam y, pana z traktorem, który wyciągnął tą karetkę po tej długiej walce.
Tak. Mhm.
Ale to naprawdę ciężka sytuacja była, bo w karetce było małe dziecko, które to czuje, nie?
Tak.
Później też, nie? Będzie miała, miała strach, jak za jakiś czas będzie potem płakać.
Tak, oczywiście, jeżeli woła się karetkę, to sytuacja jest bardzo napięta i potrzebujecie natychmiastowej pomocy. To jest zupełnie zrozumiałe, normalna rzecz.
Tak, tak.
Pani Paulinko, jest jeszcze jedna kwestia tego typu. Zaczęliście, zaczęliście walczyć, prawda? Jak to, jak wasza walka wygląda i z kim?
Tak, tak. Ja pisałam pismo do pana burmistrza, do pana radnego. Tutaj szwagier też pisał.
Do, do którego z radnych pani wysyłała pismo?
Chodził teraz. Pan, Do pana Mroza?
Jeśli... Yy, czyli do starosty Tucholskiego. Mhm, rozumiem, tak.
Tak, tak.
Yy, wysłaliście Państwo do burmistrza, do starosty i co dalej?
Tak. Ja dostałam odpowiedź, dzisiaj dostałam odpowiedź po praktycznie miesiącu od pana Mroza, że też walczy o tą drogę, że y, dostał odpowiedzi, że y, burmistrz nie ma chyba funduszy na naprawę kolejnych dróg.
Skąd? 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 Tak. Mhm.
Y, odpowiedź od ministra chyba też była. Znaczy ja musiała przeczytać, to bym wiedziała więcej, bo to tak z pamięci.
Mhm. Nieistotne, nie musimy się aż bawić w takie szczegóły, dlatego że ja już dysponuję tymi dokumentami, także spokojna głowa. Yy, czyli tak, burmistrz, burmistrza według tej, tych ustaleń no, no nie stać nas na zrobienie tej drogi.
Nie.
Yy, starosta wysłał pisma, ale czy wie pani, do kogo ta droga należy?
To, to droga chyba jest gminna. Do Skarbu Państwa, o.
Skarbu Państwa. A skąd pani wie o tym, że ta droga jest Skarbu Państwa, oprócz tego, że ode mnie?
Y, dostałam wiadomość
Mhm. Od kogo?
y, na mailu, to od pana y, starosty.
Mhm, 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 mhm.
Mhm.
Czy w związku z tym, czy państwo, bo wiem, że starosta wystosował pismo oczywiście do wojewody, ale czy państwo też wystosowaliście takie pismo do, do pana wojewody?
Do wojewody ja nic nie wysyłałam.
Mhm.
Mhm. Tylko mówię tutaj do burmistrza, do starosty najbliżej, nie?
Rozumiem, rozumiem.
Że tak powiem.
Proszę panią, a czy sprawą zainteresowała pani swojego radnego miejskiego, względnie yy, powiatowego?
Yy, nie, tylko pisałam tutaj do tych dwóch osób.
Nie. Mhm, no rozumiem. Bezpośrednio pani skierowała, no, bezpośrednio skierowała pani do urzędu i na końcu do mediów.
No i do pana, nie?
Dobra jest.
Tak.
Pani Paulinko, to są te kluczowe informacje, które ja muszę wiedzieć.
No i teraz musimy jedną rzecz ustalić i to bardzo ściśle. Media w tej całej sprawie są ogniwem ostatecznym, właściwie kończącym sprawę, gdzie już wszelkie możliwości zostały wykorzystane. Tutaj w zasadzie powinna być zupełnie inna droga. O powadze sytuacji powinien zostać zawiadomiony radny, radny gminny, radny powiatowy, który zajmuje się tamtym rejonem gminy, powiatu. To radny powinien złożyć wniosek do Rady Gminy lub Rady Powiatu w wyżej wymienionej sprawie i Rada powinna się do sytuacji odnieść. No niestety, tak ta sprawa nie została załatwiona. Cała historia trafiła do nas, no oczywiście nie pozostajemy głusi, zwłaszcza że tam głównym celem normalności tej drogowej powodują dzieci.
O ich dobro głównie chodzi. Oczywiście można zmienić pojazd, można jeździć samochodem terenowym, można nawet poduszkowcem, jak ktoś, jak kogoś na to stać. Niemniej w dwudziestym pierwszym wieku droga w takim stanie uwłacza godności ludzkiej. Tam nie pomoże żadna równiarka, tam nie pomoże żadna prowizorka, ponieważ jeżdżą tam ciężkie maszyny, ciągniki z przyczepami, inne maszyny rolnicze. Ta droga musi być w jakiś sposób utwardzona. I tutaj narodził się pomysł, bo oczywiście nawierzchnia bitumiczna jest nawierzchnią drogą, prawdopodobnie nikogo na to nie stać, ale można sobie doraźnie pomóc, zakładając jakieś podłoże z odzysku. No i tutaj wskazanie właścicieli tego budynku jest takie, że może gdzieś z odzysku można byłoby znaleźć takie słynne perforowane płyty betonowe, które by zapobiegły zapadaniu się pojazdów. I jest to ze wszechmiar słuszne, dlatego że, że to podłoże jest w tym momencie tanim kosztem utwardzone i nawet potężne ulewy czy czas po, pozimowy nie spowoduje tej codzienności, z którą się borykają. A w tej chwili mamy taki czas, gdzie są te roztopy, gdzie, gdzie są częste opady deszczu, no i sytuacja wraca, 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 za każdym razem jest tak samo, aż do kolejnego zdarzenia, kiedy będzie potrzebna pomoc i pojazdy nie dojadą na miejsce. Na co liczymy? Liczymy na to, że pojawi się sporo empatii ze strony wojewody bydgoskiego, który jest człowiekiem znającym realia i na pewno nie pozostaje, nie pozostanie bierny. Na pewno jakaś reakcja zostanie wywołana i na to właśnie liczymy, żeby doszło do jakiegoś porozumienia między wojewodą a samorządami tutaj lokalnymi, żeby wypracować jakiś sposób na to, żeby zaradzić całej tej historii, która się... Warto byłoby dodać kilka słów, kilka słów pocieszenia dla tej konkretnej rodziny. Szanowni Państwo, to jest sprawa do załatwienia. Przy odrobinie dobrej woli zrozumienia kilku stron. Taka wola jest. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze pozostaje ta jedna kwestia nierozwiązana, kwestia pieniędzy. Ale liczymy na to, że te pieniądze na tak krótki odcinek gdzieś ktoś odnajdzie. Dziękuję bardzo.